Cześć, siemaneczko mordeczki, ja jestem dzisiaj z Bzykiem!
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. A co tu jest? Lucky Block.
Tu mamy jednego bloka, ale lucky bloka!
No proszę, inna odskocznia.
<laughs>
Graliśmy na jednym bloku, a teraz na Lucky Blocku gramy. Bardzo miło.
Bardzo przyjemnie, bardzo kreatywnie i mordeczko tak samo kreatywnie będzie, jak zostawisz łapeczkę w górę i subskrypcję, ponieważ za niedługo dwanaście tysięcy subskrypcji.
Uuu!
Wow, aż się zapowietrzyłem.
Ale duża liczba. Dawaj.
dwanaście tysięcy sta- Co, działa to? Wow, co to?
I ja nie mogę, działa, działa, działa. Ale żeśmy go zabili.
Gaz na start? Ja cię kręcę!
No.
Co tu się dzieje?
Dobre to było, nie? Ale dym. Dawaj tu. O, bacon.
O, bacon, pa, pyk.
Bardzo ładnie. Beacon. Nie, spadł nam wieśnio.
O, szkoda. O, jakieś itemki.
Dobra, ale czekaj.
Wow, się wystraszyłem!
O kurde. Ale to jest głośne, nie?
Masakra, ale aż zawału dostałem prawie.
Weź se ścisz, no takie fireversony poleciały.
Łowce, mister Rainbow, pieski.
O kurde.
O kurde.
Ty, przykryło nam bloka! Ej, dobra, nie zniszczymy tego, znaczy zniszczymy.
Trzeba kopać, chciałem kopać. Jakby tutaj by był na przykład ten obsydian, to by było ciężko.
Czekaj, dobrze. On może się pojawić, no weź tak, może się odsuniemy od tego bloka, bo może być pułapka z obsydianu.
Naprawdę?
Dobra, mhm, serio, zobaczysz. Będzie na pewno, na pewno. O, ty, diaksy!
Diamenty. O nie! Umieram!
Nie uda ci się. E, mam pomysł, mam pomysł!
Rozwal mi szybę, bo mi się długo rozwala.
Ale czekaj, czekaj, jasne? I pa, weź.
Wypływam, wypływam.
Ja mam perłę dla ciebie w ogóle, myślałem, że perła.
A, <laughs> grałem w sumie.
Ale dobra, git.
O, co to było?
O nie, villager. Oła!
Ej, stop! Nie kop, nie kop, nie kop.
Dobra, dobra.
Wybierasz lewo czy prawo?
E, lewo. Oła! Dobra, nice.
Lucky Potion, teraz prawo, Bad Potion. <laughs>
Oła! Niedobre!
Lucky Potion. O, zbroja jakaś, co to co?
Mega dobrze, ja też mam zbroję.
Ciach, ciach, ciach.
Wow!
<laughs> Ale śmierć! Co jest?
Ale dym. Dawaj, kopiemy, kopiemy cały czas, dawaj, kopiemy cały czas.
O nie! Kopiem, o nie!
O nie.
Mam kill off, mam kill off, mam kill... Nie mam kill offa, mam kill off.
No ja, ja, ja mam drewniany kilo.
Też mam drewniany, no i umarłem.
Ale spokojnie, ja przeżyję. Czekaj, zniszczę tego ziomka.
Ale to jest ciężkie!
Mega fajne. A zobaczysz, to jest dopiero początek. No ała!
Umarłeś! Ale dobra, przejąłem, przejąłem!
Uderzyłeś mnie.
Nie.
Ale nie, to chyba tak nie działa.
Przej... Czemu jak cię zabiłem?
Że musimy od nowa wykopać.
Nie zabiłem cię.
Ja, wydaje mi się, że kopnąłeś mnie, znaczy uderzyłeś mnie.
Miałeś pół serduszka?
Kopnąłeś.
<laughs> Kopa dostałeś na klatę, ram pam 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 pam.
No, miałem połowę. Kopam normalnie w buzie i siema. Nie, dobra, kopiłem. No, rozkopałem.
Dobra.
Okej, nice.
O nie, o nie, o nie, co tu się dzieje?
Nice. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ale dym, ale dym, dobra.
Co to za villager? Uuu, ale itemy!
Mega dobre przedmioty sprzedaję. O kurde! O nie, to jest śmierć.
Czemu?
O, o!
Wow, no zaś jakiś blok. Kilofa nie mam.
Ojej, oj.
Czemu nie mam kilofa? Zbroję sobie ubiorę, jakąś mam w ekwipunku.
Ja. Ja mam.
Dobra, trzeba to kopać. Ty! Bzyku!
O!
Pełna? Kilof jakiś lepszy.
Jestem bzykiem, widzowie!
O kurde. No nie mogę, weź, nie, nie, zdejmij to, zdejmij to, zdejmij to. Co to ma być? Co to ma być? Dobra, a ty kurde bzyku jeden, chodź tu.
<laughs> Bzyku jeden. <laughs>
Dobra, kopiemy. O nie, o nie, o nie, koniec, koniec.
A, T N T! Umarłem.
No, tak się, no domyśliłem się. <laughs>
<laughs>
Pa, widzisz jak to niszczy? O matko, ja cię kręcę. Okej, okej, o nie.
Ty, to był obsydian przed chwilą.
Ty, ty, czekaj! Ała, <laughs> zginąłem.
Ła, przeżyłem.
A ja zginąłem.
Czemu ten, ten, co to jest, to jest ten, bedrock zniszczył się, zauważyłeś?
Tak, no, to jest niemożliwe. Przecież ten bedrocka nie da się niszczyć, a on został jakoś zniszczony. Nie wiem jak.
To nie taki kozak item z tego. Wow, ale wybuchy.
Okej, okej, ej, kopiemy.
Dobra, lecimy.
Wow.
Lucky Sheep.
Kopiesz? O nie, ej, zginiemy zaraz.
Wow! Co to było?
Ale żeśmy wywalili. Czekaj, tu trzeba zrobić.
<laughs> Ale to było genialne.
No, to tak nas rozwaliło. Raz, dwa, siup, siup. Dobra, dobra, pięknie, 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 okej. Chodź tu! Dobra, nie ma. Kopiemy.
Lecimy, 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 lecimy.
Dawaj, ale ja nie, no i wybuchliśmy.
O, i śmierć!
Ale spokojnie, spokojnie, wszystko pod kontrolą.
<laughs> Ale to fajne. Lucky Potion!
Ła, nie, dobra, o nie, dobrze, nie Lucky Potion, żeś rzucił nie Lucky Potion.
<laughs> Nie Lucky Potion?
Nie, ginę!
<laughs>
No, rzuciłeś nam Unlucky Potion pod nogi. Kurde ty, smufo!
Dobra, lecimy, lecimy.
Nie!
O! Otwieram! Ty tym, tym, dyry, ty tym, tym, dyry, ty tym. I co mamy? O nie!
A, T N T! Dobra, spokojnie. Nawet da radę przeskoczyć.
<laughs>
Pa, widzisz, pa ile tego bedrocka zniszczyło.
O, jesteś w klatce!
O nie.
O nie! O nie!
No, umrę.
<laughs>
Ja zginąłem, nie?
Look up!
Najgorzej. To było tak śmieszne, dobra.
O nie! Podłogę mi zniknął. Co jest? Gdzie? Jestem w lawie.
Jak to w lawie? Aha.
<laughs> Podłogę.
Nie, biedny smufo.
Umarłem. <laughs>
O nie, baby bzyku, dobra. Ej, ale patrz, pamiętasz ile tutaj było?
O nie. O nie. O nie!
Na pewno pamiętasz.
O nie! O nie! O nie! O nie!
Ale śmierć, ale śmierć. Kopiemy, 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 kopiemy. O, koniec, nie kopiemy. Wow.
Dobra, bo te wszystkie itemy spadają w dół.
Ta, przydałoby się. O. Ała, a żem oberwał piorunem. Nie, i spadam!
Diament! O nie!
No i koniec.
Też spadam. Zaś lawa! Naprawdę to już nie jest przyjemne.
To nie jest śmieszne, ten Lucky Block jest mega unlucky block, bym powiedział.
E, bez kitu, tu w ogóle było coś lucky?
No, troszeczkę lucky rzeczy było, ale więc większość jest unlucky właśnie. Co mnie trochę irytuje, powiem szczerze.
Pa! Ej, co mnie kto strzelił? Zaś lawa!
Co ten, ten ziomek robi w ogóle?
Co ta lawa tu robi? Umarłem.
A ja też, no.
<laughs>
Ale może mógłbyś zdjąć tą głowę bzyka? Ja nie mogę, ja już nie wiem, co ja robię.
Czemu? Jestem bzyku! <laughs>
Aaaa! Ała! Tylko mnie boli, tylko mnie wow!
Wow! Wow!
Ale fajerwerony!
Co jest? Ile fajerwerek? O nie, jestem w... O, dobra, rozwalam to.
No. Nie, dobra, git, ważne, żebyśmy mieli jakieś, wiesz, jakieś tutaj bloki. Jak się postawiła struktura, to dobrze. Myślę.
Dobra.
O nie, o nie, o nie.
Gdzie jest Lucky Block?
Dobra, czekaj. Tutaj. Tu jest ten Lucky Block. Dawaj, kopiemy go. O kurde, ile, ile struktur!
O, kolejne.
Jest jakaś zbroja!
Cyk, cyk, cyk. Jaki duży ząbiek, ja go chcę zobaczyć!
Ten gigant drugi!
Gdzie one są?
Tutaj przy nas mega blisko.
Nie widzę ich.
One giną chyba.
Umarły. A tu jest taki czarny!
No, bo się zbugował. Dawaj go bijemy.
Giń.
Uderzaj go. A nie mnie.
Klepa, klepa wielgolucha.
Dobra. Rozwalony.
<laughs> Wielgolucha.
Ała, znowu!
Co znowu?
O, o, weź te przedmioty!
Zbroja, zbroja, zbroja.
Ja wziąłem ochronę, ty, wiesz jaką ja mam mocną ochronę?
Jaką?
No, no mega potężna jest. O nie, i spadam. Koniec.
O, no i spadłem. To nie jest za twoja potężna ochrona.
K T.
<laughs>
No nie, no nie, no to... No to trzeba przyznać. To mi się akurat nie udało, ale zobacz jak przyznam.
O nie, <laughs> ale głupio spadłem.
Widziałem to! Nie, ja też spadłem, ja byłem z tobą, nie? Bo myślałem, że przez tą kratę da się przejść.
<laughs> Też tak myślałem.
No.
Dobra, rozwalam.
Się nie da.
Drewnianym kilofem.
Dawaj.
Jak to długo się rozwala.
Ja mam kamienny, dawaj. Dobra. Da się przejść. O.
Dobra, lecymy, lecymy, lecymy.
Ojej, uważaj! Kopiemy, kopiemy.
O nie!
Wow!
Śmierć.
Wybuchło. Dobra.
Ty, dwa lucky bloki są. O, zbroja.
No. Tylko. Uff, jaki blok.
Właśnie wyrzuciłem trzydzieści diamentów przez przypadek.
Ła, ale to się oberwał. <laughs> Tak, o trzydzieści diamentów. Nie! Lawa nad tobą! Smufu!
A, myślałem, że zdążę koksa zjeść, bo mam koksa. O, zniknął mi koks.
Nie było szans.
Czy, ta, czy ten lucky block jest... Co tu się dzieje? Ile tu rzeczy się pojawia?
Ale rozwałka. Do, do.
<laughs> Ale to była masakra.
Wiesz dlaczego? Bo ja mam super siekierę, bo ja mam super siekierę i ja to kopię w sekundę. Pa. Pa, jak to szybko kopię, ale laguje.
O, ale ścięło.
No.
<laughs> Ten dźwięk.
No kurde, prawie... No, prawie bym to wygrał, pa. O kurde, no to żem se poklikał.
Co tu się dzieje?
Ale rozdyma, nie? Boom.
Ej, czekaj, tu jest gdzieś wajcha. Otwieram wajchę. Ja nic nie widzę, jestem ślepy.
Będzie T N T. A nie, diamenty, których nie dostaliśmy.
Nie. T N T, T N T, o nie, o nie, o nie. No i po mnie.
O kurde.
No i po mnie. Co tu się dzieje?
Ale rozwała, nie?
Ciach, lecimy dalej. Tutaj T N T.
Weź mnie wydostań, a czekaj, ja zrzucę perłę. Posuń się. O, dobra. Nie, ty, o ty kurde, ty jeden. Parówczaku. Ty parówczaku najgorszy. Ja ci dam, dobra, teraz masz zemstę. Zaraz będzie zemsta.
<laughs> Żadna zemsta, za co?
Dobra, chodź, chodź tu, chodź tu, czekaj, bokiem. Czy ty naprawdę spadłeś sam z siebie?
Sam się...
No nie wierzę w to.
Tak, żeś ty mnie nie zaatakował.
Ha, nie, ale ja, ja bym się nie zaatakował, taki nie jestem, ała.
Oj, bzyku, umarłeś.
No, nieraz by mi się umrze. A ty? Ty tam żyjesz na dole. Jakimś cudem. Nie wiem jak.
<laughs>
Uwaga, uwaga. Co ty tam robisz na dole? Ej, ty zdobywasz moje... Ty do mnie... Dobra, ja ci dam, ja ci dam, ty kurde.
<laughs> O, umarłeś.
Dobra, dobra. Ała, też no dobra, chodź tu, chodź.
Wow! Nie! On tu się pojawił!
Mam pół życia. Dobra, mam pół życia miałem.
Serduszko mi zostało, elo.
Ja miałem pół, więc siema.
Tam był Hero Villager. Przypomnę dalej, widzowie, że jestem bzykiem.
Dobra.
<laughs>
O, wow, super sprawa.
Jestem bzykiem. O, otwieraj, otwieraj niespodziankę.
Ale bomba.
Surprise.
Czekaj, mam otworzyć? Tylko nie wiem skąd... Aha, tu już otwarłeś. No i koniec.
Co to?
A nie, diamenty chyba.
No i T N T. trzy, dwa, jeden. <laughs>
Wow! Ej, tego T N T tak wybucha. No i nie, naprawdę mnie zrzuciło.
A mnie nie, a stałem za tobą.
Spa... Ja nie wiem.
Mamy problem.
No co?
Naszego Lucky Blocka lawa <laughs> zalała.
Dobra, luzik, czekaj, damy radę, pa.
Dobra, otwieram Lucky Blocka w lawie.
Nie no, damy radę, czekaj. Aj, czekaj, o, posuń się.
Nie widzę go, nie widzę go. Umieram.
No bo chwil...
Umarłem.
Trzeba... Nie, on nie jest zalany, on jest tutaj obok. Musisz tak przeskoczyć, ała. Je, on jest, on jest, on jest. Przeskocz sobie tak bokiem. Tam nie ma lawy w pewnym momencie.
No i umarłem. <laughs> No i umarłem. Czekaj, czy ja nie mam żadnych bloków? Jasno szara wełna. Dobra, to jest mój blok. Wybieram cię.
Wow.
Uuu, ale ścięło. O, bzyku wypadł.
No, bo ja kopię cały czas.
No i spadłem. <laughs> No i spadłem, nie żyję.
Uważaj, Smufo. A tutaj trzeba takiego parkura zrobić.
Cyk, cyk.
Tu potrzebny jest przedrot.
Parker Master. Ciach, ciach.
O ty kurde.
Wow!
Wow!
O biedne koniki.
Tak, ja kopię. Oj. Wajcha?
Co? Umarłem. Nie, nie umarłem.
Nie, wajcha tu jest.
Co to?
Jej! Wow, umarłem jednak.
O.
No.
<laughs> Umarłem jednak. A jakiś list.
Pa, ile my tutaj... Ja przypominam...
No jakie to było głupie, co ja zrobiłem.
Znów ja przypominam, nie, że my tu mieliśmy maksymalną ilość obsydianu, nie? Chyba trzy na trzy kratki. Ja zobacz, ile teraz mamy tego.
Mm, nie obsydianu, tylko...
Tej skały macierzystej.
Ciach. I nie ma nic, a nie sądziłem, że to da się rozwalić.
Mhm.
O.
O, dobra, dawaj. O nie! Dobra, git, git, git. Jest blok.
Teoretycznie jak będę stał na bloku, to nie umrę. Co to jest?
No nie, no umrzesz chyba. Ała! Nie, ja se umarłem teraz. Dobrze.
Lecę. O nie, no i umarłem.
Dawaj, teraz ja kopię. Nie, spoko, spoko, ja teraz kopię. O kurde.
Wow!
Ale nas wysadziło.
No i umarłem. No i umarłem.
No teraz ta, teraz, teraz niestety każdy z nas umarł.
Ale to było głupie! Czemu ja nie umiem przeskoczyć jednego bloku?
Nie wiem, nie wiem, nie pytaj się mnie.
Cyk, cyk, cyk. Obserwuj świat, lecimy dalej, widzowie, lecimy.
No, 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 musimy, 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 dawaj.
A zostawiłeś już lajka i łapkę w górę i subskrypcję? Lajka i łapkę w górę. <laughs> Muszę...
Muszą, muszą, inaczej nie ma szans.
O nie, o nie, ja tam... Co dochodzę to... O, jaką książkę dostałem?
To cię, to cię bije, nie?
Grabież dwa. Ulawa ci na głowę się leje. Nara.
Ła, no jesteś nieśmieszny. Aha, nie, dobra, bo to...
To nie ja! <laughs> To nie ja!
Ty, to lawa, myślałem, że to ty mnie zepchnąłeś do tej lawy.
Po części ja cię zepchnąłem. <laughs>
A ty! Parówczaku.
Jak ja mam się tam dostać?
Bloków potrzebujemy.
Bloki, bloki, bloki. Halo!
Dawaj.
Ciach.
Ja bym tam jakąś lawę tutaj trzeba jakoś ją...
Nie, ale to nic nie da, stary, bo to i tak zaraz się ten, zaraz, zaraz to wszystko zostanie zniszczone, naprawione, wiesz, to, wie, to wiesz, zresztą wiesz, o co chodzi.
Nie da? Wiem, kumam. Wow, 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 co tu się...
O, pa, pa, co się dzieje. No i teraz dobrze.
Ło nie, T N T!
Ale wybuchło, ej, widziałeś, jak nas wysadziło?
Mm. Ta.
Pa, widzisz, już tej lawy nie ma.
Pa jaki parkier.
Widzę. No co, to żeś parkura z- zawalił, nie?
<laughs> Ja nie potrafię w parkour.
O nie. Ja też nie.
Obserwuj się, dobra. Lecimy dalej. Są trzy laki bloki.
Tutaj.
O, co to?
Ła.
Umarłeś.
Spadło mi się. Koniec, rip.
Hop, dobra, tego trzeba rozwalić. O, Bob spadł.
Uff.
Uuu.
Ale mamy śmierć.
Żyjesz tam? Wow!
Nie.
<laughs> Jaką mamy śmierć?
Ja widziałem T N T, wiesz. O nie, my chyba nie dojdziemy do tego jednego bloka, bo ja nie mam chyba materiała.
Ja też nie mam materiału.
No mam.
Czekaj. A, źle rzuciłem. O, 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 o!
O!
Pa. Uratuje nas.
Też mam perłę. Dobra, dobra, dobuduj się.
Uwaga. O, Facebooka nie włączyłem, przepraszam widzowie. <laughs> Tra! O nie.
O, o!
O nie. O nie. No jaka to jest śmierć.
O nie! I nawet perły nie da się rzucić. No chyba, że. Ała.
Na ten jeden.
No.
Przerzuciłem. Aj, przerzuciłem.
Ja też przerzuciłem.
No i mamy problem. No to co?
Ej, my nie dojdziemy.
Widzowie, no, mamy problem.
Mamy giga, o ty, ale pa! Widziałeś to?
Co tu się stanęło?
To jest... Są lucky, to są lucky strzały, to jest ten łuk, który ma właściwości właśnie lucky blocka.
No i teraz będziemy ginąć. Dobra widzowie, dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, bo za niedługo dwanaście tysięcy subskrypcji. I widzimy się już o godzinie szesnastej, zawsze szesnasta zero zero coś się pojawia na kanale. Codziennie albo co drugi dzień. Nara!
Yo!